Witam, temperatury na zewnątrz coraz niższe i tylko patrzeć, aż pojawią się jakieś większe mrozy. No i właśnie przyszła pora, aby zadbać troszkę o rododendrony, odpowiednio je na zimę osłonić, zadbać o ich pielęgnację jeszcze przed zimą. Z tą osłoną oczywiście najbardziej wskazane byłoby zadbać o te najmłodsze egzemplarze posadzone w tym roku lub mające dopiero kilka lat. Te starsze z mrozem, z zimową aurą powinny sobie same poradzić, jednak na odkrytych terenach, gdzie te rododendrony będą narażone na jakiś mroźny wschodni wiatr, oczywiście w ich przypadku również będzie wskazane ich osłonięcie. No i na samym początku tych zabiegów sprawdzam, czy tutaj rododendron nie wymaga jakiegoś cięcia sanitarnego, bo tniemy je oczywiście bardzo rzadko i najczęściej ograniczamy się tylko do usuwania jakichś gałązek uschniętych i tam jest coś takiego właśnie w środku. Są takie przyschnięte gałązki. Tutaj również, więc to jak najbardziej usuwam. No i z cięcia by byłoby tyle. No i kolejna sprawa, czyli odpowiednie podlanie i nawodnienie rododendronów przed zimą. Szczególnie, że tegoroczna jesień była bardzo sucha. Zresztą wszystkie rośliny zimozielone wymagają tego późnojesiennego podlewania, takiego solidnego, i później również w trakcie trwania zimy również wskazane jest to podlewać. Oczywiście jeśli pogoda pozwala, czyli nie ma mrozu. I tak samo późną jesienią, jeśli temperatury są już bardzo niskie, ale ciągle powyżej zera, to podlewanie jest jak najbardziej wskazane i na takie młodsze egzemplarze kilkuletnie myślę, że dziesięć dwadzieścia litrów, czyli takie dwie konewki. Na takie już starsze, dojrzałe egzemplarze, no to myślę, że trzydzieści czterdzieści litrów. Oczywiście to dużo zależy od, od panującej aury i od stopnia nawodnienia właśnie gruntu wokół rośliny. Z tym, że również trzeba tutaj pamiętać, że tutaj sprawa jest z rododendronami dość poważna, bo jednak to są rośliny liściaste, mają dość duże liście, no i, i przez te właśnie liście tą wodę odparowują, więc tego podlewania naprawdę wymagają. To nie są jakieś krzewy czy drzewa iglaste, gdzie to parowanie jest zimą znikome. Jednak tutaj oczywiście zimą jest spowolnione to parowanie, ale, ale nie aż tak jak w przypadku roślin iglastych.
I kolejna sprawa to ściółkowanie roślin. Rododendrony mają płytki system korzeniowy i aby nie przemarzał zimą podczas mrozu, należałoby go tutaj roślinę dobrze zaściółkować. A z tego względu, że są to rośliny kwasolubne, więc świetnie tutaj sprawdzi się właśnie torf kwaśny, a poza tym świerkowe gałązki, również kora sosnowa. Wszystko, co w jakiś sposób będzie nam tutaj tą glebę zakwaszało, a nie będzie właśnie tej kwasowości eliminowało, i dlatego właśnie idzie ten tutaj przede wszystkim kwaśny torf. No i można powiedzieć, że to jest taki trochę zabieg dwa w jednym, bo oprócz tego, że osłaniamy te korzenie, to również właśnie tą glebę zakwaszamy. Świerkowe gałązki to jeden z najlepszych materiałów na osłony zimowe. Zapraszam właśnie na film poświęcony właśnie gałązkom. I jeszcze na koniec zabezpieczę roślinę przed mroźnym wschodnim wiatrem i w tym celu wykorzystam agrowłókninę. No już mam wstępnie zabezpieczony ten rododendron, wstępnie, bo jeszcze trzeba tą agrowłókninę oczywiście jakoś przytwierdzić, żeby jej czasami wiatr nie zabrał. No i a propos tutaj właśnie wschodniego wiatru, tamtą stronę jest właśnie wschód. No niby tu rosną te krzewy Berberys i pigwowiec, tam jest żywopłot, ale to za chwilę ten żywopłot zgubi resztki liści. To taka raczej znikoma osłona będzie, dlatego właśnie ta agrowłóknina tu się jak najbardziej sprawdzi. A rododendrony uprawiamy oczywiście dla pięknych kwiatów i na pewno ta agrowłóknina pomoże tutaj właśnie uchronić te pąki przed przemarznięciem. Zostaje mi jeszcze tutaj ten drugi do okrycia. Także na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia i zapraszam wkrótce.